Siemaneczko, z tej strony Maciey dziewięć pięć jeden i dzisiaj jest długo zapowiadany przeze mnie odcinek, ponieważ jest to odcinek jedenasty z D L C dwadzieścia dwa. Jest to odcinek dokładnie w meczu z Leicester. Mianowicie mamy tutaj taki skład. Jeszcze popatrzę, czy niczego tutaj nie potrzebuję zmienić. Chyba nie. Ponieważ Guzman ciągle ma kontuzję. A nie będę wydawał monet, w sensie diamentów, żeby go wyleczyć. A więc zobaczmy sobie jeszcze, co mamy tutaj. Z ciekawych rzeczy to nie za dużo. Myślę, że jak na razie będziemy się starali właśnie kupić jakiegoś takiego piłkarza. Jak na razie jeszcze nas nie stać. A więc zagrajmy proszę ten mecz z Leicester. Mamy tutaj Vardiego, który o dziwo ma strasznie małą, strasznie mały overall i Schmeichel ma największy. Spodziewałbym się, bo normalnie w FIFA ma chyba osiemdziesiąt sześć, Vardy, a tutaj ma tylko siedemdziesiąt siedem. Tak samo zresztą jak tutaj na przykład taki Ndidi lub Tielemans, którzy też mają chyba osiemdziesiąt cztery lub pięć. No i teraz tak. I też oczywiście, jakby nie patrzeć, to też tej gra to nie jest FIFA, nie? Ale może chociaż tyle, że jest podobna troszeczkę. No i już bardzo ładnie teraz Dougal, Dougal nad bramką, ale do, dobry strzał już, dobry strzał. Naprawdę bardzo dobry. W ogóle podoba mi się ten klimat tego stadionu, że jest tak troszeczkę ciemniej, jest tak fajnie tutaj. Söyüncü już został skoszony. Tak samo jak Kasangi, ale niestety przy tym drugim mamy rzut wolny. Söyüncü. Teraz Sanchez będzie starał się odebrać. No i Luis podaje górą do Jezusa. O Boże. Nikt nie widział. El Khayati. Ajajajaj, obok. Nikt tego nie widział. Tak samo jak z powiadomieniami, jak, tak samo jak z powiadomieniami z Facebooka. Schmeichel zaczyna teraz tą akcję. I Egan z powrotem podaje do Ndidiego niestety. No i teraz Barnes. Oj, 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 Madison skoszony. No ale przecież ja sam nie dotknąłem tej piłki. To jak niby... A tak się zmieniło. I nagle wolny był. Trochę tak dziwnie. Dobra, to już jest piłka nasza. Throw-in dla nas. Mamy rzut wolny. Przepraszam, rzut z autu. Teraz Dougal. Podanie do Monteiro. No i tutaj by się teraz przydało podanie górą, o czym nie pomyślałem. Pyk. Dobrze tam wleciał. Oj, oj, teraz ładne podanie na El Khayatiego.
Teraz Bell. Podaje górą do Jezusa. Jezus Maria, jaka to była dobra akcja, tylko szkoda, że się tam nic, że nic z tego nie wyszło. Podaje do Dougala, który jak już wiemy ma dosyć dobre strzały z daleka. No i teraz Dougal z daleka, ale obok bramki. Przypominajmy, przypomnę także o tym, że jest to mecz Ligi Mistrzów. Yy, właśnie i tutaj gra Leicester, co jest dziwne, to po pierwsze. A po drugie właśnie jest to mecz Ligi Mistrzów, więc mamy tutaj przy okazji okazję, żeby się wykazać, bo ostatnio wygranym meczem w Lidze Mistrzów był mecz z A C Milanem. Tak samo już kiedyś chyba wygraliśmy z Cadiz, ale nie jestem pewien, jaki tam był wynik ogólnie. I koniec pierwszej połowy. No więc jesteśmy z powrotem. Tutaj sobie popatrzmy sekundę na mecze, jak to tutaj wygląda. Wiem na pewno, że Juventus chyba remisuje, ale zagrajmy dalej. No i zaczynają teraz mecz zawodnicy Leicester. Już tutaj Maddison. Fajnie, jak mi te przyciski zniknęły z boku, bo trochę to denerwuje jednak. Bo jeszcze na przykład, przy, przy, bo jeszcze tak przykładowo w nie kliknę, poczekajcie chwilę. Dobra, no chyba nic z nimi nie zrobię. Ale to jest trochę szkoda. Chyba że same znikną. Dobra, no i to będzie żółta kartka dla Dougala. Nie możemy sobie na takie rzeczy pozwalać, ponieważ wiemy, że Dougal ma bardzo dobre strzały z daleka, przynajmniej tak mi się wydaje. No i jak rzut wolny, to było o piłkę wszystko. Tielemans dośrodkowywuje na Dakę. Nawet nie zauważyłem, kiedy Daka wszedł na boisko. El Khayati nie dał rady, teraz Egan. No i El Khayati. Gabriel Jesus. Jesus podaje do Khayatiego. El Khayati już dośrodkowywuje na Luisa, no ale Schmeichel był szybciej. Monteira. Nie dał rady, teraz Burns. Na pewno wiem tyle, że nie chcemy tej karnych, ponieważ karne mogą nas bardzo szybko wykończyć. No i teraz Gabriel Jesus, ale obronił bramkarz. Rzut wolny. Co tu się stało? Czerwona kartka. Dla kogo? Dla Jezusa. Co tu się wydarzyło? Soyuncu ma kontuzję. Nie. Straciliśmy w tym momencie napastnika. No i się zaczyna zabawa. Kurde. Bell niech zejdzie z boiska, w ten sposób zrobimy. I Amesford niech wejdzie. No szkoda. Ale normalnie jak Griezmann w Lidze Mistrzów podczas meczu z Liverpoolem. W grupie oczywiście.
Albirton. Dobra. El Kayati. Van Amersfoort. Zgubił piłkę, no tak. No i to była piłka akurat. Dobra, kontuzję ma Evans. Podoba mi się to, że ci zawodnicy są kontuzjowani, przez co bardzo możliwe, że słabszych wpuszczają niż lepszych. O Boże, może być słabo w tym, w tym meczu. No Luis już tam był blisko kolejnego niemiłego faulu. Do, na Dougala musimy uważać, żeby on nikogo nie sfaulował. Bo wtedy to już będzie problem akurat mocny, bo stracimy kolejnego zawodnika, jeżeli Dougal kogoś fauluje. No i teraz Luis, El Kayati. Chyba będzie wrzuta. Albo i nie wrzuta, no i jak tutaj nie było faulu? Jak ja tak robiłem, to był faul, ale jak oni, to nie. No i tutaj będzie dogrywka i pewnie będą karne. Tak obstawiam, że będą karne, ale jeszcze nic nie jest wiadome. Jak na razie to Monteiro zaczyna mecz. Dougal, Van Amersfoort, Monteiro. No i już zgubił piłkę. Nie podoba mi się to. Bernard. Dougal. Będziemy się starali jak najlepiej to rozegrać. Ale nie możemy odpaść z Leicester z Ligi, Mi- z Ligi Mistrzów. Castange. No i Dougal. Dougal nie może takich rzeczy robić. Czerwona kartka chyba. Jednak nie. Już myślałem, że będzie druga żółta. A teraz dośrodkowanie na Sancheza. No i Van Amersfoort. Już rusza z piłką. Proszę Państwa. Van Amersfoort. Rusza z piłką. Wbiega już w pole karne. Podaje do Monteiro. No i obok bramki. Alston ma kontuzję jeszcze. Jest traged- tragicznie jest. Kontuzja, czerwona kartka naszego napastnika. Druga część. Jesteśmy w tym momencie w bardzo trudnej sytuacji. Nie podoba mi się to bardzo. Spróbujmy może zrobić tak, żeby zagrał sobie Fischer zamiast Warda. Niech zagra Ahmad Persson z Dougala. Żeby nie było ani drugiej czerwonej kartki, ani zmęczonego zawodnika. Nie podoba mi się nasza sytuacja też w tym sensie, że jest zero zero. W momencie, w którym jest dogrywka, no i free kick. O Boże. Żółta kartka dla Sancheza.
I to może być gol. Ale gola nie ma na szczęście. Fischer. Teraz Luis. Ahmad Persson. Nie, czaj, yy, przepraszam. Van Amersfoort. Dobrze, rzut wolny. Żółta kartka dla Justina. Boże, jak ja się stresuję w tym momencie. Podanie do El Khayatiego. No i El Khayati niestety gubi piłkę w polu karnym, no i to są karne. To są karne. Nie podoba mi się to. W tym sezonie możemy się już pożegnać z Ligą Mistrzów, ponieważ ja w karnych w tej grze dobry nie jestem. Karne. Dobrze, ja wiem, jak się karne broni. Ustawiam tą stronę. Słupek! Boże. Od razu mamy lepsze szanse. No i nie mamy szans jednak. Ja muszę też dobrze wyczuć sobie takie karne. No i niestety. Zresztą to skąd ja mogłem wiedzieć? Dobrze, jeden jeden. Może jednak się uda. Karne z Leicester. No niestety. dwa jeden dla Leicester. Nie, poprzeczka, co ja zrobiłem? Kiedyś musi być ten karny w tą stronę. No i nie. Już jest po nas. Już jest naprawdę po nas. Co ja, co ci zawodnicy robią dzisiaj? Dwie poprzeczki. Gorzej to chyba być nie może, nie? Odpadliśmy z Ligi Mistrzów. Leicester. Karnych. Przez dwie poprzeczki. Jedyne, co w tym momencie mogę powiedzieć, to to, że to by było na tyle i że widzimy się w kolejnym odcinku. A więc zostawcie suba i łapkę w górę. Siema.